Młodzi ludzie są na pewno znacznie lepszymi, bym powiedział, obserwatorami od nas, którzy już przyzwyczailiśmy się do pewnych zjawisk. Są bardzo kreatywni i potrafią wywrzeć też dużą presję na nas jako osoby w tej chwili zarządzające, a poza tym wszystkie te działania ekologiczne muszą być działaniami długofalowymi i one są dla nich, dla nich i dla ich przyszłych rodzin, żeby poprawić ich sytuację przyszłościową. Dlatego też y, proponujemy i wdrożymy w tym roku szkolnym taki projekt proekologiczny. Nazwaliśmy go tutaj na potrzeby naszej edukacji Bądź eko, nie zwlekaj. Myślę, że ta druga część tego, tej nazwy projektu jest ważna. Nie zwlekaj, nie ma co zwlekać, trzeba działać. I młodzież do tego znakomicie się nadaje. Tak jak pan starosta powiedział, oni już wiele wiedzą, świetnie obserwują środowisko i są bardzo kreatywni. Stąd chcemy im zaproponować przynajmniej trzy takie formy działania edukacyjnego w formach konkursowych, projektowych i chcemy w ramach bieżącego finansowania oświaty fundować w tym zakresie jakieś atrakcyjne nagrody, niekoniecznie drogie, ale atrakcyjne z punktu widzenia młodzieży, które właśnie spowodują ich aktywność. W swoich założeniach chcemy zaproponować jakiś pomysł wybiegający od młodzieży na zagospodarowanie opakowań, które jak Państwo wiecie, ich rozkłady i tak dalej, sposób utylizacji, problemy z odprowadzaniem są w tej chwili olbrzymim problemem dla wszystkich samorządów, stąd też na pewno właśnie kreatywność młodzieży i pomysł na przedłużenie żywotności tych opakowań, na sposób ich zagospodarowania byłby bardzo cenny i to byłby, to byłaby jedna ze ścieżek. Druga to to, co młodzież lubi bardzo, czyli, czyli ta sfera taka informatyczno-internetowa, prezentacje multimedialne pokazujące, w jakim stanie środowiska żyjemy i, i jakie jest nasze lokalne środowisko naturalne, co tu możemy poprawić. I trzecia forma, którą nazwaliśmy na roboczo Nie czekaj, zacznij działać, to głównie projekty takie zespołowe, chociażby zespołów klasowych w naszych szkołach, które pokazywały, może byłyby takimi akcyjnymi też, pokazującymi miejsca, które wymagają szybkiej reakcji, nie wiem, posprzątania, uporządkowania. Tak jak powiedziałem, chodzi nam w tych działaniach o to, żeby młodzież się zaktywizowała, żeby pokazała swoją kreatywność, ale żeby też poprzez swoje środowiska rodzinne wpływała na dorosłych, żebyśmy wszyscy wspólnie razem wzajemnie się edukowali, bo to nam pozwoli jakby mieć jeden front, że my musimy po prostu działać w zakresie proekologicznym, bo inaczej, tak jak tutaj mamy w tym naszym projekcie, nagle zdamy, już powoli zdajemy sobie sprawę, że żyjemy na jednym wielkim globalnym wysypisku śmieci. No tak to niestety zaczyna wyglądać. Także taki pakiet działań wdrażamy. Rok szkolny się zaczął, przeanalizowano wyniki egzaminów, proces edukacyjny trwa. Myślę, że to jest dobry moment, żeby wystartować z całym pakietem ekologicznym w naszych szkołach i że to pozwoli na podniesienie świadomości naszych uczniów, a poprzez nich również młodszego rodzeństwa i całych rodzin. Dziękuję.